Czego boję się najbardziej? Póki człowiek wpada taki w wir pracy, nie myśli, nie zastanawia się, nie analizuje, co jest za zakrętem, co go czeka, co będzie za minutę, godzinę, dwie. To jeszcze jakoś odsuwa od siebie te myśli, ale przychodzi taki jednak czas, w którym jednak przychodzą te myśli, że zastanawiamy się i zadajemy sobie pytanie, czego boję się najbardziej. Ja powiem szczerze, boję się najbardziej takiego nagłego zachorowania, wypadku, udaru, zawału, który uziemi mnie na dłuższy czas. Który sprawi, że nie będę w stanie pracować, nie będę w stanie zarabiać, nie będę w stanie opłacić tych zobowiązań finansowych, które posiadam. Nie będę w stanie spłacić kredytu, nie będę w stanie zapłacić rachunków. To jest niestety bolączka jednoosobowej działalności gospodarczej i niestety dużej ilości osób, które pewnie mnie również słuchają. Więc strach przed tym wszystkim, powiem szczerze, jest dla mnie tak paraliżujący, że to jest głowa mała. Ja akurat y, odganiam od siebie te myśli, bo wiem dobrze, że mam jeszcze jakiś plan B. Jest jakaś y, polisa, jest jakaś, y, jakaś y, ochrona, którą posiadam na właśnie takie różne sytuacje. Ale co mają zrobić ci, którzy takiego planu B nie mają? Którzy w sytuacji, kiedy y, wyjdzie operacja, czy trwały uszczerbek na zdrowiu, czy pobyt w szpitalu, czy śmierć, czy jakakolwiek inna okoliczność, zostają albo sami sobie, albo ich rodziny zostają same sobie. Co z tymi, którzy takiego planu B nie mają? To pytanie sobie czasami zadaję wtedy, kiedy jadę samochodem i widzę po prostu wypadek samochodowy. I tak się zastanawiam, przecież ci ludzie, którzy na przykład siedzieli jeszcze niedawno w tym samochodzie, oni nigdy nie pomyśleli, że będą mieć wypadek. Że oni nawet nie zastanowili się przez moment, że my będziemy kolejni. A jednak stało się. I dlatego jest to tak paraliżujące dla mnie osobiście. Więc czasami naprawdę warto zatrzymać się na chwilę i zapytać się samego siebie, czego boję się najbardziej. I znaleźć dla siebie plan B.